Michalina, pięknie wyglądasz.
Dziękuję bardzo. Tak. Nagrywamy odcinek y, świąteczny, tak to leciało, wiosenno-świąteczny, także będziemy się z Państwem y, widzieć przy wielkanocnym stole.
No właśnie, i powiedz mi w takim razie, jakie emocje Ci towarzyszą tutaj podczas kręcenia tego programu?
No to są ogromne emocje. Ym, Ja byłam tutaj suflera, a stresowałam się chyba bardziej niż y, sam Mikołaj, więc to, że on w ogóle podołał i przeszedł tę drogę, to dla mnie jest... Uuu. Cieszę się, że siedziałam na tym fotelu, choć y, nie było tam trudno, y, znaczy było tam trudno wytrzymać, bo ja jestem raczej gadułą, y, zawieram szybko kontakty, rozmawiam z ludźmi, jestem ciekawa ludzi, więc y, a nie mogłam się ani odzywać, ani na nikogo patrzeć, ani z publicznością utrzymywać kontaktu, więc y, ta rola też była dla mnie trudna.
No właśnie, Michalina, wasze drogi, ścieżki z Mikołajem bardzo często przecinają się zawodowo. Zostaliście też w sumie przez niektórych internautów, tak trochę mam wrażenie, łączeni w parę. Jak wy reagowaliście na te komentarze o waszym rzekomym romansie? I to nie zawodowym.
Tak, po części jest to prawda, no bo gramy razem parę, Kamę i Marcina, i faktycznie ta para wygenerowała takie gorące reakcje w internecie, czego chyba się nie spodziewaliśmy, bo nasze drogi z Mikołajem już wcześniej się krzyżowały, graliśmy też pary, na przykład w Koglu Moglu zagraliśmy Paulę i Pawła razem, nie wiem, czy Państwo pamiętają, tak, tak, był taki mały epizodzik. No a teraz trochę nas ten los zetknął na, na dłużej. Ja podchodzę do tego bardzo lajtowo. E, swoje życie prywatne bardzo chronię, bo to jest moje życie prywatne, mm, więc e, uśmiecham się do tego. E, chętnie podejmuję e, jakieś tam komentarze w, w internecie czy, czy, czy na moich social mediach. Mm, także tak, pomidor. <laughs>
Okej, a twój ukochany, no bo wiemy, że jesteś zakochana, macie wspaniałą rodzinę, też podchodzi do tego tak lajtowo?
Tak, myślę, że my jesteśmy jakby z tej samej gliny, więc to jest taki świat, który jest daleko od tego, jak jest naprawdę.
Co ci się w nim podoba?
W Mikołaju?
W Mikołaju.
Co mi się podoba? Nic. <laughs> Nie, no tak naprawdę poznajemy się z Mikołajem tutaj właśnie w, w, na planie serialu. Mm, Mikołaj jest bardzo pomocny, jest koleżeński. Ja przyszłam tam, wiadomo, że jak przychodzi nowa postać i nowy aktor, to zawsze jest tak, że człowiek czuje się taki nieswojo i tak nie wiadomo, co go czeka. Mnóstwo ekipy, która jest zżyta ze sobą i oni pracują ze sobą od kilkunastu lat, więc ciężko wejść w takie grono i ho, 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 nagle poczuć się tutaj hej do przodu. Mm, ale ja pomyślałam sobie, a co tam, Dam radę, ale są takie momenty, były na początku takie momenty, gdzie Mikołaj czuwał i mówi, nic się nie martw, będzie dobrze, zrób sobie to tak, zrób sobie to tak, także jestem przez niego tam, byłam zaopiekowana, teraz już ja mu podpowiadam, jak grać. <laughs> Nie no, żartujemy sobie oczywiście, ale mm, fajnie dogadujemy się, fajnie się nam gra y, y, te postaci y, i te perypetie, które piszą nam scenarzyści, więc...
Mhm.
Y, no i teraz czołówkę razem nagraliśmy również z Magdą Turczeniewicz, która będzie mieszać. No i miejmy nadzieję, że będzie się to Państwu podobać. Ja sama jestem ciekawa, jak ta czołówka wyjdzie. To jest moja pierwsza czołówka w życiu, w serialu, więc to też był dla mnie jakiś przełom w tej, na tej mojej ścieżce zawodowej.